Nasłuchiwanie. I to będzie tyle. Mamy ukrycie się na widoku i zaraz pokażę, jak to działa. Chociaż nie wiem, czy będę miał okazję. W każdym razie, jeżeli biegniemy i spotkamy przeciwnika, to możemy wcisnąć auto. Ja mam pod F1 ustawione akurat, znaczy tak jest domyślnie. I to automatycznie znikniemy przeciwnikowi. Przeciwnik nas przestanie widzieć i możemy po prostu odbiec i potem z zaskoczenia go zaatakować. Ogólnie umiejętność dosyć przydatna, moim zdaniem. Przynajmniej nie będziemy musieli tak bardzo na towarzyszu polegać. Chociaż na nieumarłych akurat niezbyt to działa. Wiedziałem. Wiedziałem, kurde, że będzie wyssany poziom. Wiedziałem, że tak będzie. I nic nie wziąłem na wyssanie poziomu, nie? Dobra, cofniemy się jeszcze na chwilę. Jednak zapomniałem całkowicie o tej pułapce. Jest ona dosyć denerwująca, bo każde wyssanie poziomu cofa nam, co nam zmniejszyło. Łotrzyka o jeden, to niezbyt dobrze. Nie jestem pewien, czy dobrze zrobiłem już tą klasę prestiżową biorąc, bo mogłem ją wziąć na 10. I potem przez 10 dobijać ten, ale dobijać prestiżówkę, ale ostatnim razem jak grałem czarodziejem, to wbiłem chyba bodajże na 15. No, weźmiemy sobie skradanie i że nikt nas nie dostrzega. Taka magia. Możemy, nie wiem, nie pokażę tego, bo nikt nas nie goni. Musiałbym, bez towarzysza potem pobiegamy, to pokażę. Tak żeby nie było, że na nim głównie polegam. Teraz już go niezbyt potrzebuję, przynajmniej nie tak bardzo jak wcześniej. No i zaraz pokażę jeszcze jedną fajną zdolność, którą dostaliśmy dzięki klasie prestiżowej. Musimy tylko kawałek odbiec, ja sobie spauzuję. Wcisnąłem prawy, żeby nie było. Weźmiemy czynności nie, zdolności specjalne też nie. Zaklęcia też nie, kurde, to inaczej szło. Weźmiemy atuty i weźmiemy sobie Gdzie to jest? Aha, to dopiero na drugim poziomie dostaniemy. Niedobrze. Ale o, pokażę. Gonią nas, gonią, gonią, gonią. Wciskamy F1 i nas nie widzą. Taki plus ukrywania się na widoku, że teraz możemy podejść, walnąć, uciec i znowu zaatakować. Tak można całe życie dosłownie walczyć. Chyba na smoki jedynie to nie działa, bo one mają prawdziwe widzenie. Ale tak, możemy cały czas się tak bawić i nikt nas nie widzi. No ile cały czas będziemy oczywiście uciekać. Takie walki są dosyć długie, dlatego ja się cofnę po towarzysza. Używanie przedmiotów automatycznie nas chyba ujawnia, nie jestem pewien, dawno tego nie robiłem. Tak, i jednak towarzysz nam niestety padł. Ale to z mojej winy, więc nie ma problemu. Coś mi się zwiesza, ale to chyba wy tego nie zauważycie, bo mi się to zwiesza z powodu tego, że w tle aktualizuję coś pod ocenę otaku, więc zresztą aktualizuję mi już się 7 godzin. I to nie wina słabego neta w tym wypadku, a bardziej tego, jakie rozmiary ma ta gra, bo coś koło, no całkiem sporo tego będzie. Nie powiem ile, bo nie chcę skłamać. Uciekniemy. Upadanie nam pomaga. Miło, że się na nas skupili. Chyba na mumię nie mamy chwilowo nic, bo ma zwiększone KP, ale problemu z tym większego nie będzie. Odcinek trwa już 15 minut. Tak myślę, że dociągnę do 20 i zakończę go. Znaczy, według mojego zegarka trwa 15, na nagraniu będzie chyba 13, coś koło tego. Bo z jakiegoś powodu, nieważne, jak nagrywam godzinę, to mam nagrane chyba 45 minut, coś jakoś tak. Nagranie mi się zwęża. Oczywiście nie tak, żebym miał coś za złe temu, ale może być. Chociaż chyba damy radę się wyrobić jeszcze w 10 minut, przebiec. To miejsce ostatnim razem zajęło mi chyba pół godziny dobre, bo się bawiłem.
Dobra, biegniemy, spróbujemy to przejść, jak nie, to będziecie mieli dwa party, przepraszam. Ogólnie staram się pilnować zegarka dzisiaj wyjątkowo. No, zamieni się... A nie zamienisz się w szkieleta. Mówiłem, że się zamienisz. Wiedziałem. Ja to wiedziałem, znałem przyszłość. Ale uciekać też musimy. Jak nam znowu towarzysz padnie, to będzie jeszcze większa lipa, idę go uleczyć. Od czegoś w końcu kupiłem ich aż tyle. Gdzie musieli podbić trochę w leczenie. On atakuje, my go leczymy. No taki dobry teamplay. Ogólnie myślę, żeby nagrać coś z map dodatkowych typu, nie wiem, bo są dodatkowe takie mini mapy, które można przejść. Niby jakieś tam zakończenie mają, jednak większość jest po angielsku i nie jestem pewien, czy byłbym w stanie tłumaczyć wszystko. To nie tak, że z angielskim leżę czy coś, ale niezbyt lubię tłumaczyć, przynajmniej innym. Tłumaczenie sobie zawsze wychodzi najlepiej, więc jest luz. Biegniemy. Tam nie musimy iść, tam nie ma zresztą, chyba jest tylko jedna skrzynka, w której nie ma nic cennego. Już ci otwieram tą skrzynkę, chyba że już... Znaczy nie skrzynka, bramę. Tam jest... No, wiedziałem, że tak będzie, nie lubię magów w tej grze. No i chyba znowu nam ginie, ale ostatnim razem zginął nam 10 razy. Na tej mapie, teraz dopiero 2, więc jest git. No i przy okazji pułapkę wykryliśmy. Spostrzegawczość jest za to odpowiedzialna, więc... Dobra, wracamy tam szybko. Bo naprawdę chcę w miarę szybko to przejść. Odcinek trwa 19 według zegarka, więc nie wiem ile. Kurde, herbata mi się kończy. Bo zrobiłem sobie dzbanek i za szybko mi schodzi. Oczywiście dla was to bez różnicy, ale dla mnie herbata to jedna z podstawowych rzeczy wymaganych do przeżycia. I mam stanowczo za mało KP, będę musiał to poprawić, ale ponieważ chwilowo nie mam zbytnio jak, weźmiemy jakieś ciężkie pancerze po level upie czy coś na atut. No i kurde, ja nie chcę ginąć. Zostaw mnie.
No jak miło, że nam pomagasz, ale to teraz ty padniesz z reguły. A ja nie chcę, żebyś ty padał, mój towarzyszu drogi. Dlatego już cię leczę i kupiłem 20 i ja bym kupił 20, już by mi się kończyły. Więc jednak dobrze, że kupiłem 30. Ogólnie zostało nam tylko przejść przez jedną bramę. No dobra, dawaj. Możemy odpocząć tutaj. Możemy. Chcę odpoczynek wziąć, nie chcę mikstur tracić. Tak, będzie spam literą R, bo R od rest, czyli odpoczynek. Ogólnie odpoczynki są coraz dłuższe, nie wiem, czy ktoś zwrócił uwagę, ale one są zależne od tego, ile mamy punktów życia. W dwójce zawsze trwają 5 minut, za co chwała. Znaczy nie 5 minut, a 5 sekund. Co ja gadam? A to co jest? Czy zmieniam... O, przyda się. Bo czarów jako łotrzyk z czteroma możemy używać. Gorzej jest z niektórymi tymi różdżkami, ale przynajmniej je umiemy identyfikować. Ale... Czyli alkohol, nic specjalnego. To ożyje, więc... No, wstawaj. A tamtego nie zauważyłem. No i masz to od razu na wejście kombosa. Tam jest wódz zombie. Władca, wódz, whatever. I tak, tak jedno i to samo. On jest dosyć wzmocniony i będzie dosyć ciężko go zwalić. Jeśli się nie mylę, już ma kamienną skórę. Już ci to otwieram. Chociaż nie, nie muszę. Mam klucz. Tak, ja się wezmę za tego szkieleta. No w końcu ktoś musi. No gincie, Jezu. Ty tam sobie się bawisz z tym zombie, a ja tutaj o co mam. I teraz pokażę jeszcze jedną przydatną sztuczkę z tym znikaniem.
Możemy sobie postać. Towarzysz może się chwilę pobić z nimi. Jak od nas odbiegną, możemy się śmiało wyleczyć. Leczenie nawet chyba, no nawet na ukrywaniu się możemy się leczyć. Więc jest luz. Tutaj rozbroimy sobie pułapkę, już 23 minuta, to chyba to uda nam się jeszcze przejść w miarę szybko do pół godziny. Sukces niemożliwy. Niedobrze. Skoro na moim jest 23 minuta, to do pół godziny się wyrobię. Pochodnia, bardzo nam to potrzebne. Ostatnim razem do tego tutaj używałem wytrychu do sarkofagu. Bo się nie chciało otworzyć, musiałem plus dziesiątkę zmarnować. 26 do 32. 28. No i ile będzie teraz? 35 do 32 i się udało. Czyli nasze zdolności wzrosły. No super. Od czego mamy antidotum w końcu, nie? Zmniejszona zręczność. Aha, to trucizny, dobra. Dobrze wiedzieć, nie wiem czemu mam to tutaj. Zwolnimy. Pasek na skrótów i zaraz będzie najgorszy moment, jaki istnieje, bo przeciwnik nasz będzie równie łatwo sprawiał, żeby towarzysz się bał. Mamy oczywiście odporność od strachu, co mnie cieszy, dzięki amuletowi od towarzysza. A przeciwnik nasz będzie równie łatwo nas, znaczy zastraszał nam towarzysza, jak i atakował nas, więc no myślę, czy nie użyć tego czaru. Nie zaatakuj najbliższego, podążaj. No, kolejna miksturka, użyjemy sobie. Wyleczymy towarzysza i chyba użyję tego czaru. Pokażę przy okazji, jak działa. No i dobra, bijemy tam. Oho. No i użyj. Jesteśmy teraz taką dosyć ciekawą postacią. O wiele silniejszą nawet. Mogę pokazać, że statystyki nam się zwiększyły. Jesteśmy silni i zręczni, za to mądrość nam spadła. Ale chwilą można śmiało powiedzieć, że kit z mądrością, skoro mamy miecz, którego zdjąć nie możemy, nawet nie możemy go zbadać. Ale obrażenia do ognia ma, więc jest dobrze.